Dzień dobry, e, drogi oglądaczu albo nie oglądaczu, ponieważ moje wyświetlenia po pierwsze są bardzo małe, po drugie e, robię to dla siebie, czyli nagrywam ten, tą informację, żeby samemu przed sobą stanąć i przyznać się do sukcesów bądź porażek. E, I ten mój cykl coponiedziałkowych spotkań, które nagrywam w środę, bo w poniedziałek nie mam motywacji, wygląda tak, że jest był pierwsze nagranie, drugie nagranie, trzeciego chyba nie było. Już nie pamiętam. Pierwsze, drugie, trzecie, okej. Okay. Nieważne, które to jest nagranie. Generalnie powinienem nagrać się dwudziestego czwartego, nagrywam się dwudziestego siódmego. Dzisiaj się zważyłem, ważę dziewięćdziesiąt cztery przecinek cztery kilograma. Nie po treningu, w związku z tym waga jest jak najbardziej moim zdaniem prawidłowa. To jest tyle, ile ważę. Cel na dziewięćdziesiąt trzy raczej nie do zrealizowania. Cel na dziewięćdziesiąt cztery raczej w zasięgu, czyli za tydzień w poniedziałek powinienem mieć te dziewięćdziesiąt cztery kilogramy trzydziestego pierwszego marca. I zostaje mi <clears throat> jeszcze dwadzieścia sześć dni, żeby jeszcze trochę zrzucić przed biegiem. Natomiast potem jeszcze zostają mi trzy miesiące i, i tam dwa tygodnie, żeby, żeby, znaczy nie potem, tylko potem mi zostaną dwa miesiące i, i jakieś dwa tygodnie, żeby e, zrzucić do, cel był siedemdziesiąt dziewięć, natomiast myślę, że jak będzie osiemdziesiąt pięć, to już będzie i tak bardzo duży sukces. I jednocześnie mieć na tyle duże siły, siły, żeby trenować. Jedną rzecz natomiast chciałem powiedzieć. Zrobiłem sobie porównanie tego deficytu kalorycznego, gdzie przez dwadzieścia, dzisiaj jest dwudziesty siódmy, ale dzisiaj jeszcze nie wiem, ile zjadłem, ile wybiegałem. Dwa dni, pierwsze miesiące odchodzą, no to mam przez dwadzieścia cztery dni, tylko dwa dni zjadłem więcej niż spaliłem. I to tak sporo więcej zjadłem, bo tam w jeden dzień osiemset pięćdziesiąt przekroczyłem, w jeden dzień przekroczyłem jakieś no sześćset pięćdziesiąt. Natomiast w pozostałe dni zazwyczaj jest odwrotnie, że te pięćset, osiemset czy tysiąc spalam więcej niż, niż spożywam. I mimo wszystko nie ma takich super efektów. Bo zaczynając z tą stówką, gdzie byłem nabity, po weekendzie byłem naprawdę nabity i, i woda, i, i jedzenie, udało mi się zrobić dziewięćdziesiąt cztery przecinek siedem w których Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. W piątek. W piątek. Zrobiłem dokładnie to w piątek. Eee, po treningu, czyli gdzie tam jeszcze się pozbyłem tej wody. Eee, I powiem wam, że potem bardziej kręciłem się koło dziewięćdziesięciu sześciu, czyli kilogram więcej. Nawet były takie momenty, gdzie, gdzie waga wskazywała trochę więcej. Eee, I nie czułem tego spadku. Potem miałem taki tydzień, gdzie faktycznie codziennie spadało tak po troszku, po troszku, po troszku, po troszku, dwieście gram codziennie sukcesywnie. No tam przyszedł weekend, to nadrobiłem, no ale znowu powiedzmy przyszło kilka dni i teraz dziewięćdziesiąt cztery przecinek cztery. W związku z tym myślę, że, że, że do poniedziałku uda mi się te dziewięćdziesiąt cztery zrobić. Może dziewięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć to i tak psychicznie, psychologicznie dla mnie będzie super, bo dziewięć trzy będzie z przodu, więc to będzie ten efekt, który miałem w grudniu. Eee, mamy końcówkę marca. Gdybym utrzymał dyscyplinę styczeń, luty i marzec, to dzisiaj pewnie by było, byśmy rozmawiali o osiemdziesięciu, ee, nie wiem, nawet gdyby to było osiemdziesiąt osiem. Natomiast dzisiaj rozmawiamy o tym, że do osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć brakuje mi jeszcze miesiąca albo dwóch. Eee, no ale okej, no miesiąc udany, miesiąc ciężki. Eee, I powiedziałbym, że siadłem, spojrzałem na wykresy i zauważyłem, że październik, listopad, grudzień, do tego tam połowy, do połowy grudnia, gdzie jeszcze nie było świąt, tego okresu świątecznego, moja waga spadała tak idealnie w dół. A teraz przez cały miesiąc ona tak skacze, góra, dół, góra, dół, góra, dół. I się zastanowiłem, co się stało? Co wtedy było takim przyczynkiem, że, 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 ta, że ta waga mi tak leciała fajnie, bez, bez takich wahnięć. Może nie tak szybko jak w tym miesiącu, ale tak stabilnie w dół. No i tak po prawdzie stwierdzam, że wtedy miałem ten post przerywany, taki, takie krótkie okienka żywnościowe, gdzie naprawdę dawałem w palnik w weekendy, w tygodniu jadłem w miarę normalnie, ale odmówiłem sobie jednego posiłku. Nie zjadałem śniadania. Było treningów masę, więc podejrzewam, że, że miałem deficyt kaloryczny nie najgorszy, bo nawet jeżeli zjadam dwa tysiące dwieście, ale spalam trzy tysiące, to jest dalej tysiąc, e, tysiąc mniej, które, które, które jest w tym deficycie. W sensie spalam e, trening plus normalne moje spalanie. E, natomiast brak tego śniadania powodował, że A, ten post istniał, B, na obiad mogłem się najeść, w sensie, że nawet jak zjadałem gdzie tam, nie wiem, powiedzmy, że mam taki trening, treningowy dzień, e, informację, że mogę zjeść tysiąc kalorii, e, natomiast jak, jak zjem tam tysiąc dwieście czy tysiąc trzysta, ale to śniadanie jest niezjedzone, to jest dalej duży deficyt, nie? tysiąc dwieście kalorii to jest cała pizza. Więc mogę, mogłem się napchać, nażreć, a dalej byłem w deficycie. A więc post przerywany, poza tym, że faktycznie psychicznie wydawało mi się, że jem jak człowiek, no dwa powodowało, że ten spadek był taki bardzo równy, więc chyba do niego wrócę i w zasadzie w tym tygodniu do niego wróciłem i, i sobie odmawiam śniadań. I powiem wam, że znowu czuję, że ta waga, która gdzieś tam zaczęła się stopować, wahać góra-dół, góra-dół, znowu mi leci. Chyba będę go stosował. No tyle. Tyle ode mnie w tym tygodniu. Jest dwudziesty siódmy. Dzisiaj ważę dziewięćdziesiąt cztery przecinek cztery. Jakbym się zważył po treningu, a bez śniadania, czyli na czczo jeszcze bym zrobił trening, to pewnie byłoby znowu dziewięćdziesiąt, może trzy dziewięć. Jest taka szansa. Natomiast nie tak całkiem na czczo, bo sobie zacząłem robić kawę z mlekiem z powrotem. Po osiemdziesiąt gram mleka, dwie kawy dziennie na rano powodują, że, że jestem szczęśliwszym człowiekiem, ponieważ uwielbiam kawę z mlekiem. I nie jest to dużo kalorii do przeżycia. Oczywiście też przyjmuję rano kreatynę, która powoduje, że waga się zwiększa. Natomiast wziąłem to, dodałem do równania, że muszę to robić, jeżeli chcę spalać tłuszcz, a mięśnie rozbudowywać. Muszę się godzić na to, że, że tych kilogramów będę się pozbywał w trochę innym tempie niż, niż mógłbym to zrobić taką samą drakońską dietą i ciężkimi treningami, po których będę wypompowany, nic mi się nie będzie chciało, nie będę nienawidził, nie, nie będę <laughs> kochał siebie i życia, będę się nienawidził, bo co to za życie, jeżeli same nieprzyjemności przed tobą czekają. Tyle na teraz. Opowiem wam jeszcze o moich rozmowach z ludźmi z, z forum dla ludzi, którzy chcą zrzucić i tego, jakie mam dla nich informacje i porady. Ale to może następnym razem.